Len, gdzie jesteś? Długo będę czekać na kolację. Len, dlaczego milczysz? Lena, dość już pokazywania swojego charakteru. Zrozumiałem, że się obraziłaś. Ale dzisiaj będziemy jednak jeść. Nie będę przepraszać, to twoja wina. Mamo, powiedz jej chociaż coś. A co mam jej powiedzieć? Wyszłaś za Leniuszka, to go wychowuj. Mężczyzna zmęczony krzyczeniem w ciemnej sypialni wstał od stołu, przeszedł do pokoju i włączył światło. Lena. Kiedy Stasio oświadczał się Lenie, przysięgał, że nigdy nie skrzywdzi swojej żony. Klęczał na jednym kolanie i patrzył jej w oczy tak szczerze, że dziewczyna nie wątpiła w prawdziwość słów narzeczonego. Tym bardziej, że zalecał się do niej tak pięknie. Momentami nawet przesadnie. Lubił się popisywać i pokazywać wszystkim, jak ma szczęście z narzeczonym. Przyjeżdżał do jej pracy luksusowym autem, obdarowywał ogromnymi bukietami, robił wszystko, by koleżanki Leni mogły jej pozazdrościć. Tak, auto rzeczywiście miał dobre, podobnie jak pracę, ale Lenę to mało interesowało. Dla niej najważniejsze było, żeby jej było dobrze i ciekawie z tą osobą. Na zazdrość obcych było jej obojętne. Len, czy nie jest ci przykro, gdy koleżanki zgryzą się z zazdrości? Nie, prawdziwe przyjaciółki ucieszą się ze mnie, a te, które będą zazdrosne, to ich sprawa. Ważniejsza jest dla mnie opinia przyjaciół, bliskich i twoja, a nie obcych ludzi. Jakbyś nie z tego świata, zdziwił się Stasio, słuchając rozumowania Leni, do swojego domu jej nie zabierał, z rodzicami poznał ją tuż przed samym ślubem, i to spotkanie było w restauracji. Ustalili datę ślubu, rozdzielili obowiązki i rozjechali się każdy w swoją stronę. Stasio do swojego domu, Lena do swojego wynajmowanego mieszkania, a rodzice chłopaka pojechali do teatru, mieli bilety na wieczorny spektakl. Przygotowania do ślubu były w pełnym toku, drzwi mieszkania Leni nie zamykały się, kurierzy kręcili się tam jak na zawołanie, dostarczyli suknie, buty, biżuterię, bukiet panny młodej, welon, a także wiele innych rzeczy. A już wieczorem zadzwoniła właścicielka i domagała się wyjaśnień, dlaczego u Leny jest jak w przejściówce i mężczyźni kręcą się tam jak u siebie. Czy ty tam nie urządziłaś przypadkiem burdelu? Zapewnienia, że to tylko kurierzy, nie przekonały kobiety, przyjechała z kontrolą, przeszukała całe mieszkanie i, nie znalazłszy nic nielegalnego, chyba nawet się zasmucił. Pamiętaj, przyjadę jutro i, nie daj Boże, znowu na ciebie się poskarżą, wyrzucę cię bez zwrotu kaucji. Rozumiejąc, że tak dłużej nie może być, Lena poskarżyła się narzeczonemu, w nadziei, że w obliczu bliskiego ślubu ten zlituje się nad narzeczoną i zabierze ją do siebie.
Len, no co chciałaś? Są też tacy ludzie. Wytrzymaj chwilę, po ślubie przeprowadzisz się do mnie. I rzeczywiście przeprowadziła się do nieco skromniejszego mieszkania, jak obiecał teraz jej mąż, a do domu, gdzie mieszkali jego rodzice i rządziła teściowa. W codziennym życiu okazała się ona wymagającą, kłótliwą i głośną kobietą. Nie uznawała autorytetu męża, syna, a tym bardziej jakiejś tam synowej, wszystko w domu podporządkowane było jej. Drugiego dnia po ślubie oświadczyła synowej, ty, kochana, nie rozluźniaj się. Wyszłaś za mąż, myślałaś, że trafiłaś do bajki? Nie, kochanie, nawet nie myśl o miesiącu miodowym. Masz pracę? Tak. Pracuję w klinice weterynaryjnej, syn ci nie powiedział? Rzuć tę pracę, mam dla ciebie lepszą opcję i dobra płacę. Ale mnie to wszystko pasuje. A mnie nie. Jak zamierzasz karmić męża, skoro zarabiasz grosze? Przepraszam, ale Stasio też pracuje, po co mam go karmić? Dlatego, kochana, że ja tak powiedziałam, to nie podlega dyskusji. Lena postanowiła porozmawiać z mężem wieczorem, ale ten tylko machnął ręką. Z mamą nie ma sensu dyskutować, po prostu kiwaj głową i zgadzaj się ze wszystkim, wtedy nie będzie cię dręczyć i nie zmusi cię do rezygnacji z pracy. Nie zmusiła jej, ale gdy Lena wróciła po weekendzie do pracy, patrzono na nią ze zdziwieniem. A ty co tu robisz? Jak to co, moja zmiana, co się stało? Twoja teściowa dzwoniła, nagadała tyle, że powiedziała, że nie wrócisz do pracy. Było jej nieprzyjemnie, że teść tak się zachowała. Lena wyjaśniła wszystko z przełożonymi i na wszelki wypadek ostrzegła o szalonej teściowej. Do wieczora dziewczyna trochę się uspokoiła i już z uśmiechem wspominała wybryk teściowej, ale dalej było tylko gorzej. Dowiedziawszy się, że Lena nie została zwolniona, teściowa wpadła w szał. Już za ciebie załatwiłam, a ty mnie stawiasz w niezręcznej sytuacji, ale ja was o to nie prosiłam, moja praca mi odpowiada, nie rozumiem, dlaczego się wtrącacie. Nie chcesz pracować na normalnej pracy? To od dziś cały dom jest na tobie, a biada, jeśli zobaczę choć plamkę czy pyłek, mam nadzieję, że chociaż gotować umiesz. Przez pierwszy miesiąc Lena faktycznie próbowała dogodzić teściowej, ale im dłużej mieszkała w ich domu, tym trudniej jej było się powstrzymywać i odpowiadać. Próbowała porozmawiać z mężem, ale on nawet nie słuchał. Za każdym razem, gdy rozmowa schodziła na jego matkę, udawał bardzo zajętego i uciekał. Na propozycję wyprowadzki odpowiedział stanowczym odmówieniem. W pewnym momencie jej cierpliwość się wyczerpała. Lena postanowiła poczęstować rodzinę pysznym, pieczonym w piekarniku mięsem.
Męczyła się z nim cały wieczór i liczyła na pochwałę, a co to tak pachnie? Jak spod ziemi wyrwała się teściowa i zaczęła węszyć obok dziewczyny. Ty Ceo, włączyłaś piekarnik? Tak, piekę mięso. Pół godziny i będzie gotowe, a ty potem będziesz to wszystko sprzątać. Kto ci pozwolił? Tak, sama wszystko posprzątam. Co w tym złego? No, co was nie zadowala? Sama wszystko po sobie posprzątam. Więc proszę, nie wtrącajcie się, nie przeszkadzajcie, ale teściowa jej nie słuchała. Rzuciła się do piekarnika i zaczęła wyciągać niedopieczone mięso. Co wy robicie? Stasiu, oszaleliście. Dosyć tego już, mąż pojawił się w kuchni. Ale zamiast stanąć w obronie żony, oparł się o framugę i milcząco przyglądał, ale ono przecież nie jest gotowe, dajcie mi choć skończyć. Kobieta z hukiem postawiła gorący blaszany pojemnik na stole. Lena chciała go chwycić i wsunąć z powrotem do piekarnika. Ale wtedy stało się coś, co Lenie będzie pewnie śnić się w koszmarach jeszcze długo. Jednym zręcznym ruchem teściowa podważyła pojemnik i przewróciła go na ręce i brzuch dziewczyny. Gorący tłuszcz natychmiast poparzyła delikatną skórę i wsiąkł w ubranie. Dziewczyna krzyknęła i rzuciła się do łazienki, by jak najszybciej zdjąć z siebie wszystko i opatrzyć oparzenie. Ból był tak silny, że wydawało się, iż pulsuje całe jej ciało. Próbowała rozpinać spodnie, lekko pochyliła głowę i straciła przytomność. Nie słyszała już krzyków męża, teściowej, nie czuła, jak ją gdzieś niosą. Ocknęła się dopiero w sali szpitalnej. Ciało bolało, w ustach miała nieprzyjemny posmak, a ręce i dolną część tułowia oraz nogi okrywały jakieś bandaże lub coś podobnego. Zaczęło ją klonić w sen, więc przymknęła oczy, ale nagle do jej uszu dobiegł głośny krzyk, a co ty tu leżysz? Dlaczego jeszcze nie posprzątane? Przecież jasno napisałam w wiadomości, natychmiast rezygnuj z hospitalizacji, widzę, że tobie to tylko po to, żeby nie pracować. Co no, dawaj, wstawaj, ubieraj się, nie będę długo czekać. Jedziemy do domu. Teściowa zaczęła szybko grzebać w szafce, zbierając proste rzeczy Leni, jakieś leki, dokumenty, brudne ubrania, które najwyraźniej zdjęto z niej, gdy przywieziono ją do szpitala. Na hałas w sali przyszedł lekarz i pielęgniarka, którzy z zaskoczeniem przyglądali się temu, co się dzieje. No, co ty tu leżysz? Wstawaj i pisz rezygnację. Czekam, i wtedy Lenę poniosło. Co wy w końcu o sobie wyobrażacie? Ledwo 3 miesiące mieszkałam z waszym synem, a wy traktujecie mnie jak własność, służkę, a nic, że mam dobrą pamięć i doskonale przypomnę, przez czyją winę tu się znalazłam.
To wy wylaliście na mnie wrzący tłuszcz. I jeszcze śmiecie mi tu mówić, co mam robić, nigdy więcej nie wrócę do waszego domu. Ani do was, ani do waszego syna, szalona rodzinko. Nie jestem waszą niewolnicą, nie jestem służącą. W ogóle teraz poproszę, żeby wezwano policję i złożę na was doniesienie, jeśli nie zostawicie mnie w spokoju. Kobieta stała czerwona i nie wiedziała, co odpowiedzieć. Na nią patrzyło wiele oczu, a każde z nich pełne było potępienia. Więc nie waż się do nas wracać, cedząc przez zęby, wycedziła, wrócę po swoje rzeczy i biada wam, jeśli zrobicie z nimi cokolwiek. Nie będę milczeć, ku zaskoczeniu, gdy Lena po wypisie ze szpitala przyjechała po swoje rzeczy. Nikt jej nie przeszkadzał. Tylko Stasio próbował coś mamrotać o przebaczeniu i prosił, by została, ale Lena już dla siebie wszystko postanowiła. Stasio nie jest tym człowiekiem, z którym chciałaby być. Tak, na chwilę oślepił ją swoimi pięknymi słowami i nawet na moment uwierzyła w ich małżeństwo, ale teściowa szybko sprowadziła ją z powrotem na ziemię. Być niewolnicą w domu męża, znosić przemoc, krytykę i presję, nie, dziękuję bardzo. Mieszkała tam zaledwie kilka miesięcy. A co by było za rok, a co za 10? Dziś znajdzie sobie adwokata i złoży pozew o rozwód, a blizny po oparzeniach będą jej przypominać, że piękna okładka wcale nie oznacza, że zawartość też będzie dobra.